Dzisiaj mamy taką paczuszkę z Allegro. Zobaczymy, co w niej, w sensie ja wiem, co się w niej w środku znajduje, ale zobaczycie, to będzie nowe przynęty. Pokażę też parę moich wędek, dokładnie 4, bo z tych akurat korzystam jakoś mocniej. Dlatego otwieramy paczuszkę. Druga będzie prawdopodobnie jutro. Czyli dzisiaj mamy czwartek, a jutro będzie piątek, czyli z 2 dni odcinek będzie. Ale jutro już będzie duża paczka, która idzie przez pocztę, dlatego tak szybko, bo ta szła impostem do paczkomatu. Tego mamy już paczuszkę. I mamy tu pięknie zapakowane dumbbellsy od Mesusa. To nam jest niepotrzebne. To co to? Nie wiem, też mi niepotrzebne. Tu mamy paczka przygotowana dla ciebie. I tu haczykowo.pl zamawiałem dumbbellsy. To paragon, to tu na bok. Mamy brzoskwinia pomarańcza 15-18, 10, przepraszam, 15-18 dumbbells. Brzoskwinia 15-18. Mamy pikantna kiełbasa, to jest akurat dumbbells, to jest pop-up. Nie, to też jest dumbbells, to też dumbbells. Zależy, kto mówi. Od Mesusa, proszę bardzo. Tu mamy pikantna kiełbasa. Dumbbells, on ma 8 mm. Tu mamy... Ok, tu mamy guma balonowa. Dwa razy pikantna kiełbasa. Niech będzie. A już sobie sprawdzę paragon, bo dwa razy jest pikantna kiełbasa. Pikantna kiełbasa. Dwie sztuki tu są. Aha. No, nieważne, więcej zostanie. Mamy tutaj wanilia i słodka kukurydza. To jest wszystko, co dostałem z dumbbellsów.
Nie, stój. Dobra, teraz mamy tu wszystkie te kuleczki. Możecie zobaczyć sobie, jak one w środku wyglądają. W ten sposób. No jak pikantna kiełbasa naprawdę jedzie. Jutro przyjdą mi tonące, koszyki, foremki. Guma balonowa, zobaczmy, jak pachnie, jestem bardzo tego ciekawy. Jak taka guma Orbit balonowa, naprawdę bardzo intensywny, też jest koloru pomarańczowego. Więc tu mamy piękną Bubblegum. A i przypony jutro mi przyjdą i widełki. Nie. Mamy słodka kukurydza, Dumbbells. Dobra. Mamy tu słodką kukurydzę i naprawdę pachnie słodko. Takie duże. 10, 15, 18 to są duże kulki, ale tu mam trochę mniejsze, tu mam tam a tonących. Najlepsze jest to, że mam tylko 12 mm. Każdy wie, jak pachnie, widać mnie w ogóle? Jak stoję?
Głowę ci ucina.
A, to sorry, bo stałem teraz i nie będzie mi łba widać. Ale teraz mamy... No wanilia jak wanilia. Teraz mamy tutaj z bliska od góry one tak wyglądają. Ładnie. Trochę zmieniliśmy się, bo nagranie mi ucięło, bo mało pamięci. 130 gram. Bardzo duże opakowania. Czyli mamy tu tyle i tu tyle. W taki sposób się prezentują. Naprawdę, naprawdę jestem zadowolony. To jest też pikant. To jest Bubblegum. To zróbmy to tak, w ten sposób będzie ładniej wyglądało. A jutro będzie cała reszta prawdopodobnie. Też jest pikantna kiełbasa. Także mamy tutaj wszystkie rzeczy. A tu teraz co mamy? Tu mamy Zefira Feeder. Moje federy, które dostałem na święta. One są z Jacksona. Od 50 do 120 gram wyrzutu, 360, 3,60 m. To będą koszyki do metody. Jak mówiłem, jutro prawdopodobnie w paczce przyjdą, czyli federek mamy za sobą. Od Jacksona oczywiście, Jackson. A, i kołowrotek. Kołowrotek z wolnym biegiem. Taki ładny.
Też oczywiście z Jacksona, tu żyłki wchodzi 250 metrów żyłka 0,25, dość mocna. Przypon mam z żyłki 0,16, bo to było na małe ryby. Haczyk też jest tu mały, ale jak mi jutro przyjdą, koszyk też dziesiątka, bo to z tymczasowo, dopóki nie kupiłem sobie koszyku, do koszyku do metody i będą dwie wędki na metodę. Na razie, dopóki nie będę jeździł na jakieś większe karpie, a teraz będziemy się bawić u mnie w Pieńsku na stawie z tymi karpiami. O, leci mi bolonka. Chwila, moment. Dobra. Tu bolący się mój spinning. Zaraz się coś więcej o nim dowiemy, tylko muszę go... O, widzicie, on się tak wykręca, bo mam żyłkę zakręconą. I on w takiej pozycji jest. Zaraz go ogarnę. O, dobra, ogarnąłem go. Tu mamy. Tu mamy całe info o nim. Mój spin jest z tej marki. Kupiłem go, wujek mi w sensie kupił, nawet nie pamiętam, ile kosztowało, bo kupił mi to z torbą, którą zobaczycie w niedzielę na rybach. Nie chcę złapać ostrości. Spinning od 10 do 15 gram wyrzutu, z tego co podajrzę, i kołowrotek z Dragona Flash. No, coś tam, coś tam. Tam mam żyłkę 0,16. Korzystam na razie z żyłek niesplecionek. Chociaż to za niedługo się w spinningu zmieni. Chciałbym zacząć stosować bardziej pleciony niż żyłki. Jaki mamy tutaj spławik bolonka. Jest to akurat moja jedna z fajniejszych wędek. Tu mi się jakiś spławik przydupił, przepraszam, że zakrywam. Ciężko się operuje jedną ręką. Tu mamy też kołowrotek z Jacksona, bolonka Jackson 5 metrów, spławik 2-gramowy z krętlikiem do szybkiej zmiany koszyka. Z takim oto krętliczkiem na końcu. A, mam dwa takie federy oczywiście. W sensie te wcześniejsze federy, które pokazywałem. I spławik tam mam 2 gramy, też oczywiście Jackson, także ja dziękuję. Na razie, bo jutro będzie... Się nie opublikuję tego dzisiaj, tylko jutro będzie druga część. Także żegnam, do jutra.
No także witam. Mamy poniedziałek, czyli no kuwa dość sporo czasu minęło od czwartku, żeby nagrać odcinek do końca rozpakowania paczki. Właśnie dzisiaj przyszła, niedawno, jakieś 10-15 minut temu. Także zaraz ją rozpakowujemy. Także jestem, stoję tu z nożem. Sam nagrywam to, dlatego jest tak ciężko. I widzę, że nie będziecie widzieć, jak ja to rozpakowuję, więc proszę bardzo. Teraz już powinniście wszystko git widzieć. No ta paczka jest dość długa i się troszeczkę w kadrze nie mieści. Dlatego jeszcze przesuniemy stojaczek i otworzymy ją. Zaraz. Jest to duża paczka. Jest to prześwietna paczka, bo znajduje się tam bardzo, bardzo dużo fajnych rzeczy. Zaraz się dowiecie, jakie dokładnie. Że szła z Raciborza. Tam ta paczka wcześniejsza z tymi kulkami pływającymi szła z Rzeszowa i przyszła w 2 dni, ta przyszła w 6. Z czego jakieś 2 dni leżała na sortowni. Że lecimy. Okej. Tu jeszcze po bokach, bo inaczej jej nie otworzę. Tu mamy rachunek. Już czuję pewien zapaszek. Zaraz wam pokażę, jak ta paczka fajnie w środku jest zapakowana. Jest bardzo na pewno... Kulki są bardzo ostrożnie zapakowane, co mnie bardzo cieszy. Próbuję ten karton tak rozwalić, tylko tu go taśma trzyma jeszcze. Już nie powinno być problemu.
Pierwsza rzecz. Koszyki. 2 razy 30, 2 razy 20. Małe, nie chcę jakichś dużych, ogromnych. Czarne. Bardzo mi się podobają, bo mają tutaj duże i się kuleczka zmieści. Tak wygląda. Czyli to dajemy na bok. Tu mamy kulki. To na sam koniec. Odłożymy też na bok. Widełki do federa. Duże, żeby dwa sobie postawić. Jeden tu, jeden tu. Otworzymy je teraz. One kosztowały, zaraz wam powiem. Ona ma 48 cm i kosztowały 39 zł. No 38,88. Wyciągamy sobie podpórkę. Prezentuje się tak, jest bardzo fajna. Jest tu taka materiałowa. Bardzo ładna. Teraz mamy do tego widły długie. Możemy sobie je na przykład wodę wbić albo czegoś, bo u nas w Pińsku na stawie to trochę pozalewało stanowiska. Od tej strony je otworzymy. Podpórki są z Jacksona, w sensie ta jest z Jacksona, ta jest z Mikado, ma tu wkręt, żeby łatwiej wchodziła w ziemię. Zaraz. Tak, dobrze wybrałem. Także wkręcimy sobie. O, i tu jeszcze mogą się wysunąć na tyle. Mają około pół metra albo i nawet więcej. Że to mamy nasze widełki. Widełeczki. A teraz kulki. To już tam nie jest potrzebne. Kuleczki. 12 mm. Otworzymy. Oho! Tam jest jeden taki naprawdę nieprzyjemny zapach. Zaraz się dowiecie. O! Igiełki wkrętła wszystkie z Mikado, 12 zł. Uuu, ale jedzie.
Ha! Moje bardzo fajne haczyki. Dwunastki. Ze szpikulcem. Wejdzie tu kulka dwunastka, a na drugim będzie miał włos, gdzie są te pop-upy 18 tego, to na drugim włos jedne na to. Na tamten włos też wejdą tu te kulki. Te kulki są już poprzewiercane. Tu mamy wanilię. Tu mamy... Zaraz wąchnę. Skisłe masło. A w nos jedzie jak nie wiem. Skisłe masło. Fu. Wszystkie 15 zł kosztowały kulki. Czekajcie, bo ja chcę je przodem podwracać. Nie będzie ich widać zbytnio. Czekajcie. Będzie je teraz widać. Także mamy je. No, mamy. Tu mamy rum kokos. Pachną bardzo ładnie. Kokosowo. Rum kokos. Mamy banan. I naprawdę pachnie jak banan. To powinno być tak. Słodka kukurydza. Pachnie jak słodka kukurydza. I tu jeszcze dwie paczuszki. Zaraz zobaczymy, bo tutaj kulki hakowe, banan, truskawka, skisłe masło, rum kokos, wanilia, kukurydza, banan, LT94. Możecie mi napisać, co to jest, bo ja w sumie nie wiem. LT94. Halibut. To pachnie mi bardzo podobnie do halibuta. Na pewno śmierdzi. No i taki klasyk. Truskawka. Ale jak pięknie pachnie. To są małe haczyki. Bardzo małe haczyki. Ale ja się bardzo cieszę z tych haczyków.
Bardzo ładne. Jedno będzie na włosie, czyli mówię do tych większych kulek. Te tutaj jak będzie można łatwo wbić, pyk, będzie do mniejszych kulek. I myślę, że tu kulka 12 wejdzie. No, także żegnam. Widzimy się w następnym odcinku z nadwody, chociaż dzisiaj jest poniedziałek i jest do dupy pogoda, tak szczerze, z 5 stopni. Także zobaczymy. A, i tu jeszcze sobie dostałem od kuzynów takiego woblerka tęczowego. No, ogólnie jestem zadowolony, to jest wszystko, co zamówiłem, także nara, czyli wszystko, tu jeszcze haczyki i to, także żegnam, na razie.
Rybka wypadu była, na razie nie ma już więcej żadnego brania na federze, nic, drugi feder sobie odpoczywa. <clears throat> Będziemy sobie trochę rzucać jeszcze, może uda nam się coś dorwać. Raczej za okoniem, a szczupak za grzbiet to trochę niefajnie, bo jest okres ochronny i nie chciałbym ich łapać. No ale dobra. A pierwsza ryba wypadła. O grzbiet zaczepiony, ale myślałem, że to jakiś olbrzym, bo odjechał strasznie. Ładna rybka. Także no, żegnaj do wody. No także zarąbiście. Tam jesteśmy sobie dzisiaj na rybkach w Pińskim Stawie. Jak mówiłem, tak jest. Jest jakaś 8 rano. Tu jest jedna wędka. Tu druga. Stoi i czekamy.